Cześć, tu Michał. Wróciliśmy z wyprawy z Węgier. Tam jedliśmy przeróżne gulasze węgierskie i teraz zrobimy swój własny. Do zobaczenia za chwilę. Witam Was po krótkiej przerwie. Dzisiaj będziemy grillować w naszym grillu marki Broil King Baron czterysta dziewięćdziesiąt. Jeden z moich najbardziej ulubionych grilli, czteropalnikowy. W zestawie posiada rożno razem z palnikiem tylnym do rożna i kuchenkę boczną. I dzisiaj wykorzystamy tą kuchenkę boczną, żeby przygotowywać, żeby przygotować kluski tarte. To teraz w pierwszej kolejności odpalam nasz grill, niech się rozgrzewa. Gulasz węgierski przygotujemy w brytwanie żeliwnej marki Broil King i wrzucimy ją od razu też do, do grilla, żeby się rozgrzewała. To teraz przechodzimy do naszego mięsa. Mamy tutaj około zero przecinek osiem kilograma mięsa wołowego. Na samym początku dodamy oleju, bo olej jest nośnikiem smaku. Doprawimy pieprzem, solą i na koniec obtoczymy w mące i usmażymy to w naszej brytwanie. To teraz biorę się do przyprawiania. Mięso już mamy obtoczone, to teraz usmażymy je w naszej brytwanie. Dodajemy olej i wrzucamy mięso. Mięso już mamy usmażone. To teraz wrzucamy paprykę, marchewkę, cebulę i czosnek. Wlewamy pół litra bulionu.
Dodajemy pokrojone pomidory w puszce, koncentrat pomidorowy, półwytrawne czerwone wino. Dodajemy przyprawę, chili i czosnek, tak żeby dodać takiego węgierskiego smaku. Mieszanka przypraw. Przykrywamy i dusimy pod przykryciem. Co jakiś czas będę sprawdzał, czy mięso już jest miękkie. Na Węgrzech pierwszy raz się spotkaliśmy, żeby gulasz podawać z kluskami tartymi i tak samo je przygotujemy dla siebie. Teraz uruchamiam kuchenkę boczną w naszym grillu i gotuję wodę. Po dwóch godzinach grillowania zobaczcie, jak to wygląda. Pachnie to wszystko pięknie. Sprawdziłem, że mięsko już jest kruche. Możemy ściągać z rusztu. To jest ten czas. Ściągamy. O. Założę się, że zaraz sąsiad przyjdzie. Jak to poczuję. Nakładamy. Ja już się cieszę. <laughs> Jeszcze doprawię pomidorki. I to, co Michał lubi najbardziej. Próbujemy.
Mięsko super. Sosik też. Jeszcze z kluseczkami. Coś fantastycznego. Jeżeli podobał Wam się nasz filmik, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.